No hej, cześć, witajcie, z tej strony Błażej i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym odcinku pokażę Wam update, który był wczoraj o 20:10, czyli 4 lipca 2023 roku, który zmienił tego Sławno z czterema firmami, gdzie można brać zlecenia, nowe naczepy i ładunki, nowe miejsca do dostaw dla tych kierowców tirów. Teraz w naczepach koła się kręcą, nowe tiry Iveco, Scania i MAN. Scania ta stara została jakby zaktualizowana, że ma lepsze dźwięki, bodywork. Streaming, czyli jakieś nagrywanie, jest tam coś z nagrywaniem, to tam. Ja i tak na OBS-ie nagrywam, więc to tam nie tego. Dodano dwie inne jakby przyciski for checking status of license and, czyli jakiś nowy przycisk w Wordzie, to wam też pokażę, bo jeszcze nie patrzyłem. Można teraz zostać steleportowanym do egzaminu po teście, coś takiego. Reset, czyli powrót do podstawowych ustawień w settings menu. Bramy w Ulenbergu. To nie wiem. Teraz pociągi respią się rzadziej. Niektóre radary zostały usunięte, ale zastąpione czasami będą się tam respić policyjne patrole. A radar gdzie zniknął, bo chyba zniknął jeden, pokażę wam już na grze. No i jakieś tam światła naprawione, więc teraz przenieśmy się do gry. Także jesteśmy sobie już w grze i co zmieniło się w salonie? Otóż BMW 46 kosztuje już 96 tysięcy złotych. Oczywiście jak ktoś je posiada, nie musi już dopłacać ani nic, tylko już je ma, ale dla nowych graczy już kosztuje 96 tysięcy, a nie 48. Także to jest ta jedyna zmiana taka poza trackerska. A teraz zrobię wam timelapse i pokażę wam coś ciekawego. Jak widzicie, Port Spec, czyli moje jedno z ulubionych miejsc do brania zleceń, jest terenem rozbiórki, czyli ten Port Spec zostanie już rozebrany, już widzicie, ściągnęli napisy. No ale on był trochę już brzydki, jest brzydki w porównaniu do tego, co zaraz zobaczycie, co jest na grze już tam w Sławnie. Także tak to się prezentuje. A teraz przejdziemy sobie na trackera. Także widzimy się zaraz.
Jak widzicie, respimy się już w nowym miejscu, Zlepa Serwis. No i tutaj mamy tak samo tą mapę, co została powiat słowiański. No i tutaj mamy Buy a Truck, tutaj mamy różne zdjęcie jeszcze ze starego tego magazynu. No i pojawiły się trzy nowe tiry. Renault Magnumka była, nic się nie zmieniło i drugim tirem jest Iveco Starlight. VMAX 93, koni 460, biegów 6, napęd na tył, no i tak to tutaj się prezentuje. 51 tysięcy kosztuje. Potem mamy Renault Premium było, Mercedes Actros MP3 był, stary MAN jest, DAF jest, Scania stara jest, ale zremasterowana, Volvo było, DAF był i tir, którego kupiłem, czyli MAN Euro 6, TGX Euro 6. Bardzo fajny tir, nie powiem, bardzo fajny, polecam wam go kupić. Mercedes MP4 był, Volvo to było i Scania ta nowa, S730 Highliner, bardzo fajny model. Będę chyba na nim nawet zbierał. Także weźmiemy sobie tego Mana i mamy tutaj, tutaj się respi jakby samochód. I tak, tutaj mamy pierwszą firmę. O tutaj mamy pierwszą firmę. Pierwsza firma jest do brania zwykłych zleceń plandeki, jakby naczepy z plandekami. Tam mamy drugą firmę i to jest firma, która nazywa się Agrobród. Ktoś tu radio puszcza. Agrobród. I tu możemy brać zlecenia na wywrotki. I to polega na tym, że podchodzicie i bierzecie, klikacie E i tutaj macie, akurat mamy tutaj do Darłowo, do Portspeda, ponieważ tam jest ta rozbiórka i właśnie na to się tutaj prezentuje. No bo teraz zostały dodane nowe punkty, gdzie można dowieźć zlecenia. Także tutaj się tak to prezentuje w tym, no, jak ta firma się nazywa? Agrobud. Agrobud. Kolejną firmą jest firma z cysternami, która jest trochę, no ta firma jest w ETS, NS Oil. Dokładnie ta firma. Tutaj rzeczywiście brama się otwiera. O takie są cysterny, o takie, tak. I zlecenie można brać do Malechówko, Karwice, to jest o ta tutaj, ta taka jakby, ta cysterna w Malechówku, taka co stoi tam, jak się skręca za Ollenberga. No i do Darłowa do BP można wziąć zlecenie. I trzecią, taką niestandard, czwartą już ostatnią firmą jest firma z braniem zleceń drzewnych. Już wam tutaj pokazuję.
Pozdrawiam serdecznie Maxia, tutaj Game Roblox. No i tutaj macie zlecenia do Malechówka albo do Darłowo Forest. Pokażę wam naczepę, o tam macie naczepę, to Iveco podczepił, o tak to się prezentuje, tam macie cysternę, to już żeście widzieli. No i tak to się prezentuje w update'cie. Od razu mówię, że fotoradaru, którego nie ma, to jest fotoradar w lesie, a pewnie tam może stać teraz policja. No i myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Bawcie się dobrze w update'cie. Także to było na tyle. Cześć i czołem.